Jesienią, jesienią, sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią. Czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki, świecą się jak gwiazdy pomiędzy listeczki. Pójdę ja się pójdę pokłonić jabłoni, może mi jabłuszko w czapeczkę uroni. Pójdę ja do gruszy, nastawię fartuszka, może w niego spadnie jakaś śliczna gruszka. Jesienią, jesienią, sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią.
Jesienią, jesienią, sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią. Czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki, świecą się jak gwiazdy pomiędzy listeczki. Pójdę ja się pójdę pokłonić jabłoni, może mi jabłuszko w czapeczkę uroni. Pójdę ja do gruszy, nastawię fartuszka, może w niego spadnie jakaś śliczna gruszka. Jesienią, jesienią, sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią.
Cztery pory ma rok cały, aby się nie pomieszały. Zmieniająca się przyroda wyznaczyła porom podział. Wiosna niesie kwiaty, za nią idzie lato. Jesień sypie kasztanami i zima biegnie z bałwankami. Wiosną świeci słońce, latem jest gorąco. Jesień jabłka ma dojrzałe, zima biegnie w futrze białym.
Mija.
Loczek, przedszkolaczek,
Zapamiętaj.
Przedszkolak.
Jesień.
Wita
żegna Zima.
lato. W środku po niej wiosna.
Każda
pora jest radosna.
Wiosna.
Wiosna.
Lato.
Lato.
Jesień.
Jesień.
Zima.
Zima.
Więcej.
Już pączek nie ma. Kiedy latem na niebie słońce jasno praży, w kąpielowym stroju siedzę na plaży. Kiedy mróz siarczysty panuje na dworze, w czapce i szaliku spacerować mogę.
Kiedy jesienią deszcz ciągle pada, wtedy bardzo chętnie kalosze zakładam. Wiosną wyciągam buty sportowe, w dresie po parku pobiegać w nich mogę.